To, leżeć tu, leżeć. Dzień dobry. <laughs> O, świeci mi w me zarośnięte ryło. Także lekko przymrużonym akcentem Was dzisiaj witam. Dzień dobry, cześć i czołem. Witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. Dzisiaj taki szybki obchód. Późne popołudnie, godzina 3. Narąbałem się, że uff, leci po plecach, to troszeczkę sobie odpocznę, przejdę się po zwierzakach, zobaczę, co tam u nich słychać i przy okazji Wam pokażę, jak taka codzienność tam tutaj, o przepraszam, wygląda. I tak może po kolei polecimy. I jak film był o Alberciku, no to tam jest ta płyta, o której mówiłem. Tam zostało z 6 szybek tylko dwie. Także no, także tak. <laughs> No ale to mówię, Albercik, no i tutaj te dwie sztuki nam też tutaj naszkudowały. Tutaj są dwie z trzech ostatnich sztuk tuczników, które zostały już, tak powiem, na nasze prywatne, osobiste potrzeby. O, to takie większa sztuka, ta troszeczkę mniejsza. To są dwie lożki i trzecia lożka jest jeszcze tam w izolatce. Ją też tam postaram się pokazać, jak nie zapomnę. Nie to ze względu, że same lożki dla siebie zostawiam do zjedzenia, tylko po prostu to są <laughs> wszystkie trzy sztuki, które zostały, to są po prostu takie <laughs> samoistne zaproszenia się <laughs> z takich wycieczek, nie? Takie poszły dziewczyny w cuk z różnych dziwnych, nieprzewidzianych powodów. To akurat dwie były, dwie się wyprosiły w tym samym czasie. No i trzecia też. Także żeby nie było, że tam sprzedaję stare lochy, nie? I tak dalej, no to takie wypadki, no to już zostają dla mnie, tak po prostu. Ja tam nie narzekam, nie marudzę. W dalszym ciągu są młode, zdrowe zwierzęta. Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że po takim użytkowaniu, no celowym czy niecelowym, jeżeli to zwierzę tam, no ze względu na to, czy tam ma rok, półtora, dwa czy 5 lat, potrzebuje dosyć długiego czasu rekonwalescencji po całym tej akcji karmienia, żeby po prostu organizm odpoczął, świnia odpoczęła, zrelaksowała się, żeby to wszystko po prostu miało smak i zapach, że tak powiem, taki jak być powinien. Także tutaj nic się nie zmarnuje, będzie pyszne i smaczne. Także na razie niech sobie rośnie. Tutaj zobaczcie, Normalna pozycja. <laughs> Normalna pozycja loch, nie? Dostały dzisiaj, nie, wczoraj dostały słomę jęczmienną. Tak jak tutaj widzicie na wybiegu. Jest błotko, no i są takie wysepki, gdzie jest właśnie podwyższenie ze słomy, czy tam z siana, zależy co tam się trafi. Wczoraj dostały, jeszcze wczoraj jeszcze sobie tutaj leżały, a dzisiaj już tutaj czas spędzają. Tutaj jest, one są tutaj w tej chwili przejściowo, chwilowo, że tak powiem. Gdyż tutaj są zabrane ze względu na to, że myślałem, że zdążę tam przed całym tym cyrkiem związanym ze świętami i tak dalej. No ale nie, wiecie jak to jest, człowiek sobie zaplanuje, a 1 500 000 rzeczy się weźmie i na raz zesra. No, także tak. Także świnie jeszcze tu są. Z tymczasowego pobytu zrobił się taki kilkutygodniowy, ale to nic. Dzisiaj jest 31 grudnia, także myślę, że może w tym tygodniu, no, w tym tygodniu, gdzieś bliżej weekendu, złapiemy je, bo one są tutaj ze względu na to, że pogubiły kolczyki Instytutu, tak, czyli te kolczyki z Poznania, te, które są po prostu, no mówią o ich numeracji, przynależności do programu ochrony zasobów genetycznych. No i też częściowo tych państwowych też nie ma, także po kolei, powoli muszę to po prostu pouzupełniać. Także tutaj teraz Wam nie będę pokazywał, ale już kiedyś o tym mówiłem i pokazywałem chyba, jak się wypraszały, że te świnie nie były szykowane do hodowli jako młode lożki, tak jak ja mam przygotowane w tej chwili, a więc nie miały robionych tatuaży na uszach. Na przykład Albercik ma wytatuowaną dwójeczkę. Wojtek, tam jest Wojtek, zaraz do niego przejdziemy, też ma numerek, ale no nie pamiętam tak szczapy, szczerze mówiąc, jaki on tam ma numer. No ale Albercik, no to świeżynka, to on ma dwójeczkę wytatuowaną. A one ze względu na to, że były w stadzie po prostu takich tuczników, tak jak tutaj te dwie, mniej więcej, i nagle po prostu książę z bajki z królewną przyjechał na białym koniu i stwierdził, że bierzemy te dziewczęta, ratujemy i bierzemy je do hodowli. No to oznaczone być muszą, a już tutaj ze względu na no, gabaryty i tak dalej, w sumie to nie wiem, może też można było zrobić tatuaż na uchu, ale nie wiem, no jakieś tam powody tego były, że zdecydowali się pracownicy Instytutu na wycinanie na uszach kształtów, także mają, a nie tatuaże.
Także tak. One nie mają tatuaży, a mają... O, to jest ta nasza taka pokrzywdzona świnka. To jest... To trzeba... Żeby to zrozumieć, to trzeba by było troszeczkę poczytać na temat behawioru świń. I wtedy zrozumiecie, co się dzieje i dlaczego. Niestety, ale przy hodowli stadnej, ja wiem, że to wygląda jak wygląda, ale to trzeba to zrozumieć i wiedzieć, co z czym się je. Zaraz wrócimy. Mają w każdym razie powycinane uszy. Mają klucz, jest klucz, który tam o tym mówi, co jak. Trójkąciki, paski, kółka. I po tym się dochodzi, która świnia jest, ma który numer. No i to trzeba po prostu odszyfrować i posegregować. Wracając do tej świnki poszkodowanej. Niestety ta świnia jest, jak to w systemie takim haremowym, stadnym, jest najniższa w hierarchii. Behawior świń to jest całkiem niby skomplikowany, można się, jeżeli się mówi o zwierzęcym, tak, behawiorze, ale to jest jednak zwykły system stadny, tak jak u ludzi. Nic skomplikowanego. Są te zwierzęta na samej górze, które wszyscy podziwiają, i są te zwierzęta na samym dole, które nawet zwykłe wyśmiewane ciecie, że tak powiem, też je sztorcują ze względu na to, żeby nie trafić na ich miejsce. O, także są cztery typy behawioru u świń, cztery typy charakteru. I tutaj właśnie mamy flagowy przykład tego najniższego. I niestety ona, będąc tutaj, mimo że były z jednego stada, tak, to w momencie, kiedy zaczęło się stado zakładać, to one, kiedy to stado się zmniejszyło, to ona dostała po prostu najbardziej po uszach. Jest najbardziej łagodną świnią i po prostu wszystkie inne po niej jeździły. I stąd te mechaniczne urazy. No ale świnka chce żyć, chce jeść, dobrze się ma, więc... Co to było? Co za puszczanie bąków? Wiecie, że to teraz nielegalne jest? No, nie wolno puszczać bąków jeszcze, jak ja nagrywam. Na razie się krów czepiają, ale na was też przyjdzie pora. <laughs> Wiecie, gdzie chodziły z foliowymi torbami <laughs> do ogona uczepionymi. No, także tak. Tak wygląda czas spędzany przez świnie. A tamta maciora no, będzie pierwszą świnią, która zostanie po prostu no, usunięta ze stada. Usunięta ze stada, wymieniona. To jest rezerwowa, to jest dziewiąta, tak? Powiedzmy, że my cały czas mieliśmy minimum jest 8, żeby wejść w program, mieliśmy 9, żeby po prostu mieć tą rezerwową i od samego początku ona była niestety taka felerna. Jest bardzo dobrą matką, bardzo dobre cechy przekazuje, no ale niestety, no, uległa fizycznym, mechanicznym uszkodzeniom, a to one jej to zrobiły, skacząc na nią i gnębiąc ją, tak? I ganiając. No, zobaczcie. Tutaj jest pełna komitywa.
A tamta jednak jest cały czas na boku, osobno. A tam zobaczcie, one tam zachodzą w róg. Tam jest najniższy punkt, tam jest taki kibelek, świnek, że tak powiem. Najniżej położony punkt na wybiegu. A tam one zachodzą do Wojtka. A tam jak się przyjrzycie, pod tym tunelem, to jest nasz pierwszy kurnik mobilny, w zasadzie to pierwszy mobilny to był kacznik, bo kaczki były najpierw, a potem dopiero kury. A teraz to będzie przerabiane w tym roku właśnie na taką mobilną wiatę. Mobilną wiatę. O, co to za poruszenie tam? <laughs> Coś owce się spłoszyły. Mobilną wiatę właśnie dla owiec i dla świń. Także tak, pod tuczniki trzeba po prostu szykować, nie? A tam w środku widzicie, może widzicie, może nie widzicie, Mela jest. Chodź Melka, chodź. Chodź. O, świnie. Poruszenie. <laughs> Widać, widać Melę. Ja ją widzę, to wy też widzicie. <laughs> Latała tu przy mnie, latała i zapomniała, że tutaj jest drucik, nie? No i tylko było kupa pisku i tam uciekła. Zaraz ją wyciągnę. <laughs> O, i jesteśmy już przy Wojtku. Wojtek czuje ducha puszczy. Tam dziewczyny już przyszły, też już się poruszyły, że tak powiem. No one mają ruje częściowo. Tu gdzieś prąd mi ucieka. Aha, podkopane. No chłopaków obudziłem, jak widzicie. No, zobaczcie. <laughs> Dzień dobry, albo dobry wieczór. No, miałem wam tutaj ładnie was obudzić na nagranie, ale widzę, że nie. No tak czas spędzają ogólnie świnie. Jak się najedzą, to idą leżeć, zakopują się w słomie i cześć. Tamta strona wybiegu jest w tej chwili, że tak powiem, mało użytkowana. W sensie nie dościelam tamtej strony. Tam już co zostało, to zostało. I tam w tej chwili nie będę dorzucał, dlatego że wybieg będzie zmniejszany o połowę, mniej więcej gdzieś do tego słupka. I tutaj łącznie tam mają wiatę, osłonę od wiatru i tak dalej. Tam też, jak widać z daleka, mają ścielone. Ze względu na to, że mniejszy teren będę potrzebował, znaczy mniej słomy będę potrzebował do tego, żeby utrzymać im przez zimę taką właśnie warstwę suchej słomy, tak jak tutaj widzicie, tak? A zobaczcie, one się poruszyły i już lecą do koryta. One tam mają, więc one sobie będą żarły. W tej chwili trwa, że tak powiem, taki eksperyment społeczny. Daję im raz dziennie od kilku dni i dosyć fajnie mi się to zaczyna podobać. Nie dostają rano, dostają tak koło południa. I no żarcie zostaje do następnego dnia. Nie widzę, żeby tam świnie po prostu wisiały na pastuchu i kwiczały.
Są spokojne, jak ja przychodzę, to one jeszcze leżą, śpią, nie? Także no, nawet o, zobaczcie, tam jakiegoś wielkiego poruszenia nie ma. Także do syta, że tak powiem, się najadają i im to wystarcza. Zaspokaja ich to potrzeby. No zobaczymy, no wygodnie jest dla mnie, po prostu zwyczajnie. No zobaczę, jak to wyjdzie. No muszę tutaj też dojść do praktyki, ze względu na to, że to jest dosyć duże stado. I to zupełnie wszystko diametralnie zmienia całe podejście w hodowli. No ale tutaj coś odkopały. No. Wojtek jest? Jest. I tam dziewczyny, no zobaczcie, że tak powiem, koń kobyle jaśniej by chyba nie objaśnił, o co mu chodzi. <laughs> Niż tutaj dziewczyny Wojtkowi przez płot pokazują. No jeszcze jest grudzień. Jeszcze jest grudzień. Jeszcze nie, jeszcze musimy troszeczkę poczekać. Od lutego, tak? W lutym będą sobie, że tak powiem, będą w stadzie razem z Wojtkiem. Także Wojtek i dziewczyny pójdą na swój wybieg. Wybieg tam będzie szykowany, zaraz Wam pokażę, tak pokrótce. Ale jeszcze właśnie ten grudzień i styczeń przeznaczę na to, ażeby świnki jeszcze troszeczkę kondycji podłapały, tak? Także tak. No one, minus jest taki, że tutaj za blisko siebie są i się niestety niepotrzebnie pobudzają, ale to nic. Nic się złego nie dzieje. One tak regularnie przychodzą sobie, stają sobie w kolejeczkę, jak widzicie. Cyk, cyk, cyk. I robią, że tak powiem, pokaz Wojtkowi. <laughs> No taka natura. Tak, tak, tak. Będzie czwarta? Może będzie. <laughs> No takie są zwierzaki. No, nie szczypią się w tańcu, że tak powiem. Taka natura, natury nie oszukasz. Także tak to wygląda. O, Wojtuś też jeszcze ma szamę w żarełku. On to zresztą i tak ma dietetycznie. No bo wiecie, to jest Wojtuś, on musi być w formie, nie? Pokażę wam naszą codzienną rutynę z Wojtkiem.
No. I takiego to czochrania codziennie Wojtek się domaga. <coughs> Aczkolwiek, jak zauważyliście, rurkę mam ze sobą. Ze względu na właśnie nie dziewczyny. No, na niego też to wpływa. On też jest pobudzony, jednak to jest samiec. Nie, Wojtas? I tutaj trzeba zawsze, ale to zawsze zachowywać ostrożność przy każdym samcu, jaki występuje. To jest niestety zwierzak i trzeba na to uważać. Może mieć po prostu takie a odczep się i tylko w wykonaniu zwierzęcia takiego kalibru no niekoniecznie musi to w taki sympatyczny po prostu mieć przebieg. Ale ogólnie Wojtuś, jak ja tylko do niego podchodzę, to on zaraz się na boczek przekłada, żeby go głaskać. I takie podejście właśnie jest prawidłowe. Od samego początku trzeba go układać. On musi wiedzieć, kto jest szef kierownik. Ale oczywiście bez jakiejś tam zbędnej agresji niepotrzebnej i tak dalej, nie? I wtedy zwierzak mniej więcej jest ułożony. I to tak samo tyczy się loch czy innych tuczników. Ale tutaj przy rozpłodnikach to uwaga jest szczególna, bo to są duże zwierzęta z dużą, silną szczeną. Mimo że zęby miał przycięte, jak był prosiakiem, no to jednak pozostałą ilość zębów pełną ma półkę i ma naprawdę mocny ścisk szczęki, więc tutaj trzeba uważać. Ale w razie czego pamiętać należy, że świnie wbrew pozorom te nosy mają całkiem wrażliwe na uderzenie <laughs> i uszy też, tak? Kopanie po dupie, <laughs> że tak powiem, to jest jak Na słonia z wykałaczką. Ucho, nos, to są dla nich wrażliwe punkty. Także takie klepnięcie solidne, mocne najczęściej załatwia sprawę. Pokazuje mu po prostu, gdzie jego miejsce. Aczkolwiek nie należy tego nadużywać. Ale trzeba wiedzieć, w jaki sposób można się od takiego nachalnego zwierzęcia opędzić. Bo czasami są zwierzęta nachalne z tych czy innych powodów. I oprócz tak naprawdę loch, które mają młode, nie ma przy świniach problemu, nie stanowią jakiegoś tam zagrożenia. I to tyle. Trzeba po prostu być ludzkim hodowcą, fanem, żeby to po prostu się nie bać, do własnych zwierząt podchodzić. No i jesteśmy przy prosiakach. Tak to dzisiaj wygląda. Ostatnio nie ma czasu ponagrywać. O, i zobaczcie, tam mamy płotek. Tam mamy płotek, znaczy tam jest jeden drut pastucha. Tutaj mamy bramko furtkę, którą sobie będę przejeżdżał ciągnikiem. I gdzieś mniej więcej w tym miejscu, w tamtą stronę zrobię sobie przegrodzę też jednym drucikiem. I wtedy tutaj z tej strony płotu i z tej strony płotu będę mógł turem im wrzucać słomę. No i wtedy po prostu mniej miejsca do zagospodarowania jest potrzeba, nie? O. Co tam, chłopaki? I tak to się zachowują świnki. Teraz to są takie jeszcze młode dzikusy, które przychodzą obgryzać buty i spodnie. <laughs> Ale jeszcze tak nieufnie. To gdzieś dopiero za 3-4 miesiące, no to wtedy już będą takie pokaźne, fajne warchlaki. <clears throat> To one wtedy już takiej pewności siebie nabiorą i już nie tylko przyjdą obgryzać buty i spodnie, ale i też właśnie będą niektóre się domagały głaskania i czochrania, tak jak Wojtek, tak? Jednak one tutaj długi czas ze mną spędzają i zdążymy się poznać. Spodnie niedobre, buta spróbujesz? Hmm? Te? Skórzany, dobry. Dobry but. Warto dlatego mieć między innymi buty z noskami. Tu nie chodzi o gryzienie, ale o nadepnięcie, tak? Bo to są pikusie malutkie, ale kaliber jego niechcąco to zrobi różnicę, jeżeli nadepnie na paluszki. Także tak, no prosiaki rosną jak rosną.
Słoma jest, wszystko jest, tak jak mówię. Ograniczyć im tutaj chcę ten dostęp. Tutaj zobaczcie, tutaj jest jeszcze tak mokro. Tutaj już nie dościelam, tylko tam za mną, za plecami dostaję, zobaczcie. Żarcia mają na pełno i one najedzą się i idą tam. I idą leżeć, nie? Nie dostają więcej, dostają tyle samo, tylko że nie na raz, nie na dwa razy, rano i wieczór, tylko dostają to na raz. I no kurczę, zobaczcie, żeby nie było, nie? Jest, mówię, jest trzecia, między trzecią a czwartą. Zimnawo się robi i wiać zaczyna. O. Obudziłem je, tak jak widzieliście, przyszliśmy i praktycznie Wojtek huknął i głośniej i one się zerwały. Tak spałyby do momentu, aż ja bym je obudził. No to zaczęły się kręcić, przyjdą, pojedzą, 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 za 15-20 minut będą z powrotem w słomie. O, tak to tutaj wygląda. Tutaj mamy wybieg dla loch i lochy nam tutaj właśnie wrócą za parę dni. I w lutym przyjdzie tutaj do nich Wojtas. Także Wojtas będzie tutaj czynił swoje powinności. Tutaj jeszcze też parę rzeczy muszę zrobić. Jeszcze muszę dorzucić ze dwie belki, podścielić do bud. Jedną budę jeszcze dorzucić chcę. Tam są dwie belki, jeszcze tutaj z tej strony muszę jedną dorzucić belkę. I będzie gitarka. No i to jest tutaj powierzchnia odpowiednia. W lutym, w marcu świnki pójdą na pastwisko, ale to też tam już są odnośnie tego plany. Będą w każdym, z zimowego wybiegu już pójdą częściowo na pastwisko, na wybieg, na którym będą się znajdowały. A tutaj w tym miejscu będziemy robić takie wypraszalniki, o, na takiej zasadzie. I tutaj ten wybieg cały będzie właśnie przekształcany, dopasowany do tego, ażeby tutaj odchowywać prosiaki. Czyli tutaj będzie sekcja porodowa, będą budki podzielone będą, żeby te pierwsze dni jednak prosiaki były osobno z matkami i dopiero stąd będą przechodziły tutaj, tak? Tutaj mamy płot fizyczny, siatka leśna i pastuch. I tutaj będzie fizyczny trening prosiąt z francuskami wyszło. Zanim pójdą na pastwiska, tak? Zanim pójdą na pastwiska. Także tak to będzie tutaj sobie wyglądało. Że tutaj teren ten częściowo będzie dla świń zostawiony, a dalsza część, taka 1/5 tego pola. A dalsza część, po to, że właśnie maciory z prosiakami mogły wyjść w taki fajny zielony busz. A dalsza część będzie dla owiec, nie? Ta część i tamta część. A tam na 3/4 wielkości tego pola będą właśnie, no te tuczniki tutaj, one tam pójdą. Także to będzie duże, pokaźne stado i będą sobie tam buszowały, nie? A na najmniejszym kawałku właśnie tamtego pastwiska, no to tam z przodu przy drodze będą właśnie lochy z Wojtkiem, tak? A później no zobaczymy. Jakoś to tam, to wszystko się zmienia, płynne jest, także tak, tutaj czeka. O, w międzyczasie zobaczcie, takie fajne płotki udało nam się skołować, zakupić od jednego, no widza, w zasadzie od widza. On to kupił do bydła, no ale się okazało, że to jest, no do bydła się nie nadaje. A to gdzieś tam oryginalne, gdzieś ze Skandynawii, oryginalne ogrodzenia do, jakiś system ogrodzeniowy do owiec, coś takiego było. Nie mam pojęcia, no. Tyle wiem. A to całkiem sprytne, dlatego że tutaj zobaczcie, tutaj jest rurka, tutaj jest, na tej są zatrzaski, tu jest rurka, która blokuje. O, nie ruszę tego ręką. I na drugą stronę też. Także jeden płotek jest goła rurka, a i jeden jest z dwoma zatrzaskami. I to się tak składa fajnie do kupy. Od dołu są takie haczyki, wpina się, cyk i spoko. Te są obniżone. Ktoś już je przerobił po prostu. One w tym miejscu, o, tutaj widać. Tu powinny być raz, dwa, trzy, cztery takie przęsła. Ktoś to obciął. Takie coś jedno, takiej wielkości to zostało wywalone. Jakieś 40 cm i obniżone. Ale mi to nie przeszkadza, jeżeli chodzi o świnie czy owce. Te najniższe będą wykorzystane właśnie do świń. Takie płotki tymczasowe są idealne. Dosyć sporo tego zakupiliśmy, bo około 170 metrów. Zobaczcie, to są te obniżone i te łączące furtki na dole mają takie haczyki, a u góry właśnie takie o, cyk. I tutaj jest o, takie coś. To jak zapadnie, to za ten grzybek i żeby to otworzyć, to trzeba tą rurkę podnieść, ten krążek. Także sprytne. Te obcięte będą używane przy świniach, a te wysokie, pełne, zobaczcie, to są 1,5 metrowe, będą używane przy owcach. Jeszcze tam będę kombinował, bo mówię, ktoś to dopasowywał do swoich potrzeb i część tych płotków jest poprzerabiana, powycinana. Tutaj zobaczcie, długość jest zachowana oryginalna, czyli dotąd jest, ale nie ma tego poprzecznego, nie? Tego wypełnienia. Ale to można, że tak powiem, wedle potrzeb ogarnąć, nie?
Także tak. I tam przy okazji jeszcze beczka, beczuszka, 2000 litrów, ocynk, cała elegancka, super. Ale to już właśnie przy okazji też tam była u widza, pozdrawiam serdecznie. <laughs> To też już leżało kilka lat przy krzakach. Kupił w dobrej intencji, no ale przy bydle mięsnym to stwierdził, że to szkoda, szkoda tego, lepiej to gdzieś pchnąć dalej. No i się doczekało klienta. I beczkę też sobie gwizłem w dobrych pieniążkach. 2000 litrów właśnie z myślą o pastwisku i o krowach, także będzie elegancko. A płotki mówię, dla mnie tutaj, tu są metr.